Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Renault Espace. W 1997 roku wprowadzono na rynek trzecią generację Renault Espace, która przetrwała do 2002 roku. Chociaż zachowała podstawową koncepcję poprzednika, w nowym modelu wzmocniono ramę nośną, co zwiększyło masę samego samochodu, więc silniki podstawowe były raczej słabe. W trzeciej generacji Escape silnik umieszczono poprzecznie, co skutkowało większą przestrzenią w kabinie i widocznością. Standardowo auto miało 5 miejsc siedzących, a za dodatkową opłatą można było kupić bardzo rzadkie siedmioosobowe auto z bagażnikiem o pojemności zaledwie 275 litrów. Od 1997 roku dostępny jest Grand Espace, który jest o 27 cm dłuższy, dzięki czemu pojemność bagażnika wzrosła do 520 litrów. Po złożeniu siedzeń pojemność bagażnika wzrasta do 3000 litrów. Standardowe wyposażenie bezpieczeństwa obejmuje poduszkę powietrzną dla kierowcy i pasażera z przodu. ABS. W teście zderzeniowym Euro NCAP Renault Espace zdobył 4 gwiazdki. Silniki obejmują czterocylindrowe silniki benzynowe o mocy 114 km i 140 km oraz turbodiesel o mocy 98 km i 129 km. Najmocniejszy silnik to sześciocylindrowy silnik wysokoprężny 3.0 o mocy 167 lub 190 km. Najczęstsze problemy występujące w samochodzie Renault Espace to awarie skrzyni biegów, przegrzewanie się silnika, awarie elektroniki, problemy z akumulatorem i alternatorem, utrata oleju, wrażliwe światła, podatność układu wydechowego na korozję. Silniki benzynowe zużywają 10 litrów na 100 km, podczas gdy silniki diesla zużywają 8 litrów na 100 km. Topowy model V6 zużywa około 13 litrów na 100 km. Zalety Renault Espace: pewność, przestronne wnętrze, zmienność wewnętrzna, main, Renault Espace, utrata oleju, problemy ze skrzynią biegów, przegrzanie silnika, problemy z awariami elektroniki, usterki akumulatora, błędy z alternatorem, korozja układu wydechowego, słaby materiał wnętrza, oświetlenie wrażliwe.